Po prostu rozpierdol, tak? Jest umowa? Na pewno? O, jak już wstała loża szyderców, nie! Brawo, brawo, brawo. Druga loża szyderców też mogłaby podnieść swoje szanowne. Zapraszam.
Dupsko!
I na zakończenie...
Aleluja!
Simon na przykład mógłby napić, ale po chuj. Godzina 5, minut 30, kiedy pobudka zagrała. Grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała. Grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała. Nie jednej pannie żal się zrobiło i serce z bólu zadrżało. Bo jej kochanek szedł do cywila, a jeszcze dziecko zostało. Bo jej kochanek szedł do cywila, a jeszcze dziecko zostało. Wszyscy! Godzina 5, minut 30, kiedy pobudka zagrała.
Hej, grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna kurwa płakała.
Grupa rezerwy
szła do cywila, nie jedna panna płakała. Hej!
Nie jednej pannie żal się zrobiło i serce z bólu zadrżało. Bo jej kochanek szedł do cywila, a jeszcze dziecko zostało. Bo jej kochanek szedł do cywila, a jeszcze dziecko zostało.